Urodziłem się w roku 1948 we Wrocławiu. W rodzinie miałem rodzeństwo dwóch braci i jedną siostrę, którzy już, najstarszy brat żyje, a reszta już zmarła. Szkołę podstawową skończyłem mając 14 lat, to jeszcze była szkoła siedmioklasowa. Zdałem egzamin do zasadniczej szkoły zawodowej numer 2 we Wrocławiu na Poznańskiej. A tu zdjęcie klasowe z pierwszej chyba klasy podstawowej. To jest zachowane, cenne dla mnie. A tutaj jestem w rynku z ojcem i z moją ciotką. A tu ja jestem w środku. Tu jest moja cała rodzina. Ojciec, mama, najstarszy brat, siostra, ten zginął, został zamordowany i tu ja w środku. W roku 80. już pracowałem właśnie w hotelu w Novotelu i tam zapisałem się do Solidarności. W 81 roku wybuchł stan wojenny i pamiętam jak dziś, to było 13, a 17 już żeśmy zorganizowali grupę podziemną. Zbieranie składek i tak dalej. Tu na Pomorskiej mieszkał Andrzej Zarach i przez ich dzieci żeśmy się zapoznali, bo chodzili razem do jednej klasy. Później spotkałem Ferenca, Tośka i Zbyszka Bieńka i ich zapoznałem z Andrzejem Zarachem i w ten sposób żeśmy wstąpili do Solidarności Walczącej. Ja osobiście złożyłem przysięgę przed Kornelem. Drukowałem na ramkach Solidarność Nauczycielską. To trwało jakieś pół roku. Organizowałem transport ludzi, Kornela, Zaracha. Organizowałem właśnie benzynę, bo było w ten czas trudno z benzyną, no ale jakoś żeśmy sobie to poradzili. W 88 roku miałem kontakt z górnikami z Lubinia, z Polkowic. Oni mi przekazali materiały wybuchowe które miały służyć właśnie do rozrzucania ulotek. Rura, tam się wsadzało 20 tysięcy przykładowo ulotek i materiały wybuchowe te ulotki miały rozrzucić po Wrocławiu. Order Solidarności Walczącej dostałem i tu jest do tego legitymacja. Właśnie Kornel to podpisał, że działałem w tej opozycji, no i to nie było problemu IPN, a to został złożony wniosek do IPN-u, no i po jakimś czasie z Warszawy przyszło pozytywne, że jestem kombatantem. To są znaczki, które kolekcjonowałem w czasie stanu wojennego. Znaczki wydawane przez Pocztę Solidarności Walczącej. Rano przyjechali tu do mnie do domu, wzięli mnie, a mojego kolega, który ze mną współpracował, został aresztowany w Nowotelu. I tam w Nowotelu ekipa tych SB-ków z pielęgniarami zaczęli szukać tych materiałów. Oczywiście nie znaleźli, no bo nie będę szczegółów opowiadał, jak to było. W każdym razie tam na SBC byłem cały dzień. Przesłuchiwał mnie tam z kontrwywiadu z Warszawy taki kapitan wojskowy, no ale tak się stało, że ja żadnej farby nic nie puściłem i nic nie wiedzieli. I do tej pory w tym czasie, gdzie Hanka była aresztowana, była stworzona taka grupa, która miała ją odbić. A to było w ten sposób, że ona była w areszcie śledczym na Sądowej i na piechotę przechodzili do Komendy Głównej Milicji. No wtedy SBC była, nie? No i na tym odcinku mieliśmy to właśnie zorganizowane, było już prawie i mieliśmy ją odbić. Dobrze, dobrze, że do tego nie doszło, bo została po prostu zwolniona. A tak, no była grupa zorganizowana taka, że naprawdę to Dobrze, że tak się nie stało, no, bo była i broń, i wszystko było. No. Na zebraniach byłem chyba 2 czy 4 razy z Kornelem osobiście, a tak, no i raczej tu do mieszkania do mnie przychodziła Hanka i reszta ludzi. Była walka z komuną. No. Dlaczego należałem do Solidarności Walczącej? Bo chodziło głównie o ideę, że Polska miała być niepodległa, suwerenna. No i walka przede wszystkim z komuną. No. Kornel Morawiecki, jak go zapoznałem, to mi bardzo odpowiadał, imponował. Był przede wszystkim, nie wywyższał się, to jest raz, i traktował ludzi naprawdę fajnie. Każdy mógł się wypowiedzieć, co chciał, jak chciał i tak dalej, i tak dalej. Nie żałuję tych lat i gdyby taka sytuacja się powtórzyła, naprawdę bym tak postąpił, jak postąpiłem. Ze względu, przecież miałem żonę i dwoje dzieci, no i samochód mi chcieli wysadzić. No, historię, no nie będę w szczegółach opowiadał, no, jaka to była działalność. Nie żałuję. Jeszcze raz bym to samo przystąpił i działał tak, jak było.